Witamy się z Państwem.
Witamy.
Oglądamy efekty. Efekty są takie, że mamy jeden rządek blachy. I zasadniczo za dużo więcej nie widzimy. Tak? Widzi, widzimy, że rynna jest, więc rynna była na pewno szykowana pod jakiś tam pomiar. Ale nic więcej nie ma. Idziemy się jeszcze przejdziemy. Ale chyba nic nie, nie ma. Tak, Ciciek? Co chłopaczki robili? Tylko to. Orzeszek.
Proszę.
Proszę bardzo. Ogólnie pisaliście, że, że orzech po wsadzeniu tak normalnie z, z orzecha drzewko nie przenosi cech geriatywnych, ger, jakoś taki. No tych, że ten orzech, z którego tak dobrze owocuje, może nie owocować tutaj. Wiemy, gdzieś tam to o, czym, o tym czytaliśmy, ale tak chcemy po prostu zobaczyć, no jest, jest gdzie sadzić.
Już ktoś dawno, dawno temu pisał też.
Tak, no, jest gdzie sadzić, także będziemy się, będziemy się bawić, będziemy sobie po prostu do, dosadzać nowe drzewka. Nie ma to na celu stworzenia jakiejś tam orzechowej plantacji. Eee, no, no, tak po prostu.
Po prostu im więcej zieleni, tym lepiej.
Dokładnie tak, brniemy w to, żeby była, żeby było bardziej zielono. Pokażemy sobie teraz z bliska wszystkie te obróbki, co możemy, bo takiego przeglądu dokładnego to chyba za bardzo nie było. Tak jak mówiliśmy, to co jest tutaj podoba się nam, jest, uważamy, ok. Mieliśmy dzisiaj zapytać panów dekarzy o siatkę, siatkę na wróble.
Siatkę na wróble.
Tutaj to jest oczywiście pomysł od pana Goriela, Goriel Czarny bodajże. Pozdrawiamy i dziękujemy za twoje rady. Jak zawsze w punkt, jak zawsze konkrety. No nie zdążyliśmy, bo, bo nie zostaliśmy panów dekarzy. I tak fajnie, że dzisiaj pracowali, także cieszymy się.
Ale widać, że chyba padało.
Tak, tak, no wszystko mokre, także no ile by nie robili, ja dzwoniłem koło chyba trzynastej, czternastej i oni byli tutaj na, na budowie, mówili, że zobaczcie, jak zaparowane okna. E, I mówili, że działają, także no, kawał blachy położonej to tej pierwszej chyba, z którą jest najwięcej zabawy, więc e,
Tak a propos tej blachy, to wczoraj domawialiśmy jeszcze siedem arkuszy blachy płaskiej.
a właśnie, bo tego nie zdążyliśmy powiedzieć i tutaj oczywiście super bohater z Budmatu, jeden telefon i jeszcze mówi, tak, pan Adrian, pozdrawiamy cię serdecznie.
Pan Adrian.
Jeszcze najpiękniejsze jest to, że mówi, że no właśnie jechałem do was, mówię, byłem w sąsiedniej wiosce i mówię, ja wpadnę, zobaczę, jak tam postępy. No świetne, nie? No, kto inny by, by o nas tak dbał, by dbał o, o robotę.
Tak, i minęły dwie godziny, blacha była.
Tak, no myślę, że maksymalnie, nie? Dwie godziny, naprawdę. On pojechał, po, pojechał do, do siebie i zaraz I zaraz przyjechał z blachą. Tutaj jest jakiś taki dziwny kawałeczek. A nie wiem, czy to widać. To, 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 to.
Jeszcze raz pokaż.
No tutaj na samym końcu. Czekaj, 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 czekaj. O! Tu, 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 tu.
Czyli tak rozdwaja? O tym mówisz?
No taki jakiś taki schodek.
Wiesz co, bo tam jest włożona dodatkowa blacha, żeby od tyłu nie było widać białego.
Nie wiem, czy to tak ma być. A, dobrze, czyli tak ma być. No dobra, no ogólnie mówię, no podoba się nam, więc nie będziemy szukać dziury w całym. Jest ok. Obróbki. Eee, coś tu się pofalowało, ale no. Co sądzisz? No, no nie jest, nie jest źle.
Nieźle. W dniu jutrzejszym w ogóle przyjadą panowie elektrycy obejrzeć szczyt budynku,
Tak. Także jutro będą oględziny, ponieważ nie może być tak jak u sąsiadów, bo, bo powiedział dekarz, e, drugi dekarz tej drugiej ekipy, że nie może być odciągnięty tym uchwytem, który już kupiliśmy nawet, bo to się przeciera tak i że to, to więcej problemów może, później może być z ubezpieczeniem i tak dalej w razie W niż to warte.
bo to się przeciera, że ta... Także przyjadą fachowcy, obejrzą.
Także tak, także kabel fin będzie odciągnięty e, prawdopodobnie tak normalnie, taką kotwą, e, tak jak tutaj jest, tą śrubową. E, I tak jak Bóg przykazał, tak będzie zrobione. Mamy nadzieję, że, że wyjdzie to ładnie. O, postaram się chwycić. Tak to wygląda. I tak wygląda z góry. No no w gruncie rzeczy jesteśmy zadowoleni z jakości prac. Coś tam się bujnęło, bo widzę, że patrzysz tam.
Co widzę, że jest przynajmniej tu z brzegu rządek blachy.
A, jest, patrz, jest i widać ją. Ja na niej nie spojrzałem. No faktycznie jest. Jest blacha, są obróbki. No i dobrze, pomalutku, pomalutku będziemy brnąć do celu. Mało miejsca niestety, ale no co, tą drabinę trzeba będzie zabrać, żeby można było wchodzić, nie? Do tego do garażu. Jeszcze kawał pracy przed nami. No już teraz pozostaje nam cierpliwie czekać, tak? Eee, no teraz wszelkie jakieś tam z naszej strony naciski nie pomogą.
Także po prostu niech pan Marcin robi swoje,
Eee, tak, tak, dokładnie. A co do tego wszystkiego się tam dogadamy i tak, i myślę, że, że źle nie będzie.
a czas pokaże.
Eee, no i tyle, no co na ten moment. Gdzieś tutaj miała być ta siatka, tak? To tu, czy... A tutaj pewnie, tak? Ta siatka? Czy nie?
Pas nadrynnowy, tak? Pomiędzy pasem nadrynnowym a, a blachą.
Tak, pod, tak, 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 tak mówił. Tak mówił pan Goriel, że siatka ma być. Eee, ktoś się pytał o rynny, rynny to ProAqua eee, i z całym osprzętem i to jest wszystko z tego ProAqua, tak z tego co się tam doczytaliśmy według, według tego. Ktoś się pytał, czy są spadki. Tak, są spadki i zobaczcie, jak to wygląda. No może wy tego nie widzicie, ale są spadki, naprawdę są.
Są spadki, bo ja nawet na samym początku, jak była pierwsza rynna założona, to pytałam, czemu jest tak krzywo.
Czemu tak krzywo? Tak, bo faktycznie, no ale kamera tak tego nie pokazuje. Chociaż jest krzywo, kolejny orzeszek. I
Kolejne trzy.
chciało mocno wiać w nocy. Tam kolejne.
Tak.
No dobra, no co? Tej rynny i tej na końcu nie montowaliśmy, bo będzie to kucie. E, pytanie tylko, czy się przekujemy i się, czy, czy się przekopiemy ogólnie rzecz biorąc tutaj. Gdzieś tutaj mamy koniec tej, tej wylewki i dalej musimy się jakoś tam yy, no, odejść z rozsączeniem tego. Myślę, że wcale mało by to nie było. Mało metrów. Coś tam pomyślimy. Idziemy zaraz jeszcze pokażemy tą blachę. W dosyć ciekawy sposób została przywieziona przez pana Adriana. Eee, no i chyba tyle, jeżeli chodzi o, o, o blachę.
Mamy atak orzechów.
Co do blachy, jeszcze tak blachy, blachy, to będziemy testować wytrzymałość tej blachy z budmatu, czyli będziemy ją e, podgrzewać palnikiem, opalarką między innymi, będziemy ją rysować. Chcę zobaczyć, na ile to jest wytrzymałe. Mamy tam jakieś obróbki, które mieliśmy sprzedać e, z blachy jakiejś tam dawnej z epoki. Chcę zobaczyć, na ile to jest wytrzymałe, na ile jest różnica wytrzymałości i, i jak to będzie wyglądało. Tyle, Pani Sylwio, na ten moment.
Popatrz.
Dobra, Pani to, to zbiera, o. I to wszystko będą nowe sadzonki. Każdy ten orzech będzie stanowił nową sadzonkę i nowe drzewko, tylko prawdopodobnie na wiosnę. Tam się jeszcze ktoś pytał, czy to do doniczek będzie szło, czy bezpośrednio do gruntu. Jeszcze nie wiemy. Yy...
Ponieważ wczoraj, nie wiemy, ponieważ wczoraj wyciągaliśmy sosnę
A, sosenki, no. I sosnę też tak, no.
z multiplat, multiplat czy płat?
Multipłaty, wszystko jedno.
I przesadzaliśmy je do gruntu.
No pokażmy, bo w sumie to są E, to są nasze testy. E, proszę się tym nie sugerować, że to jest źle przesadzone i tak dalej, i tak dalej. Nie o tej porze roku, czy, czy nie o tej porze dnia i tak dalej, i tak dalej. Na szczęście zaczęło padać chwilę po przesadzeniu, także nawet, nawet zdążyły się na, nawodnić, zdążyły się...
Ale dzień dobry, fajne jest to, że system korzeniowy tych sadzonek już był taki, że ciężko je było wyciągać.
Dzień dobry!
Lizak biegnie.
Tak, tak. I chciałem powiedzieć lizak. I ten system korzeniowy już próbował w agrowłókninę wejść i nie był w stanie. I zobaczcie, co się działo w agrowłókninie. E, czyli w agrowłókninie działo się tyle, że te listki, te zewnętrzne, to są te pierwsze listki, które wypuścili, tak, te igiełki jakby, tak, e, obumierały.
Igiełki.
E, patrzcie, tutaj wkładaliśmy po pięć, po sześć obok siebie, tam chyba dziewięć było włożonych, czy tutaj jest dziewięć chyba włożonych obok siebie. Chcemy zobaczyć,
Tak, system korzeniowy już był zawinięty pod multipłatą, płatem, a nie mógł iść dalej, ponieważ była agrowłóknina, także roślinka zaczynała...
tak, dokładnie tak. I chcemy zobaczyć, co z tego wyjdzie. E, mamy jeszcze sporo tego, może się uda posadzić więcej. E, I zobaczymy, na ile to jest wytrzymałe. Spójrzmy na wierzbę. Wierzby też żeśmy sadzili tak typowo testowo, typowo, żeby zobaczyć, na ile to, na ile to się dźwignie. Jak widać, tutaj średnio, średnio, ale to już bardzo ładnie. To jest ten korzeń obok ziemianki, który też pięknie rośnie. Tam mamy wierzbę, która bujnęła się, zobaczcie. Tam są pojedyncze wierzby, nie wiem, czy wy widzicie, ale jest ich naprawdę sporo. I no coś tam próbują, mimo tej pory roku, która już nie wskazuje na to, że powinny. Patrzcie, to jeszcze się bujnęło. Też było wsadzone tak na testy. Ten, dzień dobry, ten, to zobaczcie, że bujnęło się, mimo że został ten, ten klon, klon to jest klon, przesadzony tak na, na sztukę, to coś tam się buja, coś tam się próbuje.
Dzień dobry. Klon. Tak, gałązki już idą do góry, liście, bo były opadnięte.
Tak, nie? Tak, bo on już po pierwszym dniu opadł cały, już taki widać było, że, że planuje jednak umrzeć, a jednak się, się bierze za siebie. Eee, nie wiem, czy to cedr, chyba sosny, chyba cedr to był.
To są sosny.
Te są sosny?
Tak, to są sosny.
No to trochę jeszcze tego na, nasiejemy, nasadzimy, zobaczymy, na ile to jest wytrzymałe, na ile ten system korzeniowy sobie da radę, dźwignie się. No i co, będziemy, będziemy dosadzać, będziemy próbować. Miejmy nadzieję, że będzie, będzie tutaj fajny zagajnik, będzie tutaj fajny lasek. Tak, panie Sylwio?
Tak, idę odłożyć orzechy, bo zaraz je pogubię.
No. Dobrze, to na ten moment tyle od nas i do zobaczenia za parę minut.
Kot szaleje.
Kot szaleje jak zawsze. Podczas przeglądu roślinek, który wykonywaliśmy chwileczkę temu, zawołał nas sąsiad. Ten sąsiad, ten tutaj Z tej strony.
Z drugiej strony.
<laughs> Tak, z drugiej strony, nie ten, to o którym ostatnio mówiliśmy. I tam w jakiś tam czas temu, bo był temat agrowłókniny, że tam ma, że jakaś tam plantacja truskawek, ale już nie uprawia. No i zobaczcie, co dostaliśmy. Dostaliśmy ogrom agrowłókniny. To wszystko, co tu leży, to jest agrowłóknina. Przepiękna. Po truskawkach naturalnie, więc ma te otworki, ale nam nie przeszkadza, bo i tak planowaliśmy kupić agrowłókninę do, do kamieni, do kory, do tutaj do całej tej dekoracji, do zrobienia spadków, do wyrównania, więc to wszystko przepięknie nam się przyda. Zwłaszcza że wiemy, że kreciki nie lubią agrowłókniny i naprawdę nie mogą się przez nią przebić. Boże, nie mogę aż tego rozwinąć. No jest tego od groma.
Tak, trzeba będzie się sąsiadowi odwdzięczyć.
Tak, no trzeba ze stówkę czy dwie dać. Ale to jutro, bo nie mamy dzisiaj nic przy sobie, bo tak przyjechaliśmy tylko zobaczyć, co, co pan Marcin zrobił i żaden z nas nie wziął pieniążków. Także jutro coś tam podrzucimy naturalnie. E, cieszymy się bardzo. Idziemy zaraz sobie ją może rozłożyć, zobaczyć, co tam jest. A tymczasem jeszcze idziemy po drabinę e, i wejdziemy sobie na daszek e, i zerkniemy, jak wygląda stan obróbek, jak wygląda ta, ta, ta pierwsza warstwa blachy i to od tej drugiej strony, tej, tej gdzie mogą, mogą być widać łączenia, czyli od tej strony, tak? Z drugiej strony mamy dach i z drugiej strony będzie bardziej widoczna, bardziej widoczne będą te łączenia. Także wszelkie jakieś tam niedoróbki będą widoczne już tutaj, tu i teraz i będą bardzo widoczne z, z daleka, z boku. Dobra, bo gadam już, już się zaczynam rozgadywać, więc idziemy działać, idziemy oglądać.
Jeszcze ci pokazuję.
Oczywiście jeszcze znalazła. <laughs> Dobra, wspięliśmy się tutaj. Widać, że y, śmiałem się przed chwilą do Sylwii, że na wkurwie montowane, bo porysowane przy wkrętach. No trochę, trochę fali Dunaju jest. Eee, czy jest się czego czepiać, to chyba zobaczymy dopiero, jak będzie całość. Ale co mnie martwi, to tu, tu, tu i tam dalej, i tam dalej. Kamera tego nie widzi. Ale raz, że są fale Dunaju już, które są widoczne na łatach, to o, o, widzicie to? Czy wy tego nie widzicie? No to nie jest chyba wyprostowane, prawda? I ja tutaj mimo wszystko klinów nie widzę. Tutaj jest miejsce, tu jest szczelina, są tylko wkręty te.
E, no, myślę, że
Znaczy w górze dachu są wzmocnienia?
czy w górze dachu, poczekaj, bo ja pokazuję, o kurczę, no myślę, że, że to nie przejdzie. Zobaczymy oczywiście jeszcze, bo może to jest tak tylko zamontowane, żeby tylko. E, i ta strona może faktycznie być mniej jakoś tam perfekcyjna, ale to chyba nie przejdzie mimo wszystko. Czy są wzmocnienia? Nie, jest y, naprostowany jest mniej więcej. E, tak to by wyglądało. E, co więcej, e, no, mm, nie wiem, czy dam radę to pokazać. O, tu, tak, tu same wkręty, tu same wkręty. E, tutaj brakuje jeszcze klina. Tutaj jest w powietrzu. Wiecie, no, umawialiśmy się z Marcinem, że e, nawet prosiliśmy, żeby podczas jak tamta ekipa robiła, to żeby to było, a co dopiero, e, a co dopiero jak tutaj Marcinek działa z Michałem, gdzie no tutaj no wierzymy, w, nawet jeśli tam może troszkę wolniej to robią, ale, ale żeby to jednak było dokładnie zrobione, prawda? E, no, coś tutaj ewidentnie nie zagrało. E, czekajcie chwilkę, sobie tu wyrównam kamerę. Tak wygląda ten fin i o, to chyba zejdę i po prostu zoomuję. Nie robiliśmy tak nigdy, ale widzę, że całkiem dobrze to wychodzi. Czyli tak, e, ten uchwyt musi być gdzieś tutaj powiedzmy i być wydłużony gdzieś tutaj, tak? No może przesadziłem z tą niskością, ale, ale tak musi być. No, myślę, że membrana nie powinna leżeć na finie, mimo że on jest izolowanym, że to jest izolowany kabel, to myślę, że tak być nie powinno. Dobra, przegadamy to z Marcinem. No, już elektryk zamówiony, także mam nadzieję, że ten temat też będzie skończony. Oddaję może, chcesz wejść, nie? Czy chcesz sobie zobaczyć?
Nie, ja sobie tak wejdę, zobaczę.
Dobra. To wskakuj. Jestem ciekawy, co powiesz. Obróbki robił Michał. Rynny w sensie. Nie obróbki, obróbki, przepraszam, przejęzyczyłem się. Tutaj też będzie dół i też będzie odsączenie w linii praktycznie prostej. I tu jeden z tych dekarzy, to Sylwia sobie ogląda, a ja tylko powiem, że jeden z tych dekarzy powiedział, żeby to zrobić tak, że tu pociągnąć, tu i połączyć jedną rynnę z drugą. I że tak e, szerokie, tak wielkie odwodnienie zrobić. Na ile to pomoże, na ile to jest prawda, to, To nie wiem.
No niestety, ale ta blacha jest...
Jest pofalowana, kurczę, nie ma co gadać. Eee, Nie chcę Marcinowi tego mówić, ale to jest chyba do poprawy. Bo, bo skoro wiesz, to widać tutaj gołym okiem, tam ciężko było to gołym okiem, dopiero z daleka to było widać, że jest krzywo. A tu widać już ewidentnie gołym okiem, a zobaczysz na kamerze, jak to widać, jak z zoomem jest. To dopiero.
Nie, no jest.
Jest, no tak, jest pofalowane. Ty no.
I nie chodzi wcale o kształt blachodachówki.
Nie, nie, łata jest, po prostu jest, na łacie jest, y, są fale.
Niestety. Tak.
I nie ma co tutaj gadać, są fale, no i tyle. Także, no coś tutaj nie zagrało.
No niestety, ale wzmocnień to nie ma z żadnej strony.
Z żadnej, tak, no ja też nie widziałem. Nie ma nic. Siema. No dobra, no co pozostaje porozmawiać z Marcinem. No i tyle.
I tyle.
No bo co? Dobra, idziemy do agrowłókniny, tak?
Tak.
Dobra, idziemy pokazać, co zrobiliśmy już, co zostało zrobione już z agrowłókniną. Została pocięta na paski pojedyncze, z pojedynczymi otworami, ponieważ tutaj będą tuje. Tu, gdzie mamy te otwory takie w płocie, że tak powiem, gdzie nie ma zalesienia, zadrzewienia. To oczywiście tu jeszcze będzie doniesiona ziemia, taka ładniejsza. Czyli tutaj mamy cztery, raz, dwa, trzy, tak, cztery. Tutaj chyba z siedem.
Sześć chyba.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak, sześć. Sześć tujek tu wejdzie. Idziemy dalej. Kiciuś i higienka.
Sześć i tam cztery, to już jest jedenaście.
Tak. Poczekaj, po trasie pokażę. E, po trasie pokażę, co nam Adrian przywiózł. I zobaczcie, ile jeszcze tej agrowłókniny zostało. To jest ogrom, to jest sześć takich arkuszy, jak, jak przyjechało. I tak wygląda ta blacha. <laughs> Ciekawie ją spakował, ciekawie ją e, przywiózł.
Ciekawie to przywiózł tą, ten lej spustowy i rynnę, bo jechał jak z armatą.
No, ale dał radę. Zdolny chłopaczek. Młody, a zdolny. To się ceni. Obrotni ludzie do czegoś dochodzą. I tutaj zrobiliśmy sobie taki rządek. I też pojedynczo. E, o, będzie wyrównane oczywiście. Pojedynczo, ale myślę, że fajnie będzie zadrzewione dzięki temu. Z drugiej strony będzie to samo, tylko najpierw musimy wy-, wyznaczyć granice działki. E, I tam wzdłuż mamy tyle agrowłókniny, że myślę, że spokojnie wystarczy na całość. Tak?
<laughs> Na cały obręb dookoła.
Tak. I to chyba tyle na ten moment z tego odcinka.
Widzimy się na drugim z desek, deseczek, desuniek. Co z nimi zrobimy, co z nimi zrobiliśmy, jakie mamy plany wobec nich. Eee, dziękujemy, że jesteście, dziękujemy za słowa wsparcie, za lajki, za krytykę też oczywiście, zwłaszcza tą konstruktywną, za rady.
Za krytykę też. Dociera naprawdę.
Tu szczególnie kilka osób się naprawdę, takie rady bardzo trafione, nie? Względem tej nieruchomości i tego, co mamy dalej robić i jak mamy dalej robić. E, między innymi ten Goriel, między innymi J F P.
R. Znowu przekręcasz. Pan Jurek.
Dobra, no i wiele, wiele, wiele innych osób, taki kolej z logiem dzika i wiele, wiele, wiele innych osób, które są bardzo dla nas, bardzo dużo dla nas robią, bardzo dobre rady nam dają, takie, które od jeden do jednego można w zasadzie wprowadzać, wdrażać, prawda?
Tak.
Teraz taki pan jakąś tam długą historię dodał też o, o swoich sąsiadach. Też bardzo fajnie.
Kończmy już temat sąsiadów, nie poruszajmy tego tematu, także było, minęło.
Ta. <laughs> Dobra. Miejmy nadzieję. Dobra, tyle od nas. Dziękujemy i widzimy się niebawem na deseczkach.